Aleksandra Linda, 27 lat. Ma apetyt na karierę w showbiznesie. Kilka dni temu w Kozienicach odbyła się uroczysta premiera fabularnej krótkometrażówki Wiedźma. W obsadzie filmu znalazła się również piękna, wysoka dziewczyna, Aleksandra Linda. Trudno ocenić, czy bardziej przypomina sławnego tatę, Bogusława, czy znaną mamę, fotografkę Lidię Popiel, bo urodę i talent odziedziczyła po obojgu. Grała wspaniale, a rola nie była łatwa. To kino moralnego niepokoju, w którym napięcie buduje aktor. Aleks doskonale wiedziała, jak to zrobić, zaznacza reżyserka filmu Katarzyna Jungowska, córka Grażyny Szapołowskiej, która wcieliła się w główną postać tej historii. Czy spełni się amerykański sen? To nie pierwszy filmowy występ Aleksandry. Niedawno zagrała epizod w trzeciej części Psów Władysława Pasikowskiego. Na planie pracowała razem z tatą. To oznacza tylko jedno, rodzice, a przede wszystkim Bogusław Linda, wreszcie powiedzieli tak i zaakceptowali życiowy wybór córki. Jeszcze niedawno, gdy ojciec słyszał o jej aktorskich planach, nie był zachwycony. Co więcej, doszło nawet do ostrego konfliktu. Tata martwił się, bo doskonale wiedział, jak wyczerpujący i niewdzięczny potrafi być ten zawód. Chciał, by ukochana jedynaczka miała spokojniejsze zajęcie. Teraz jednak zmienił zdanie. I słusznie, Ola ma ogromny potencjał. Jesteśmy otwarci na dalszą współpracę, stwierdził Robert Ziółek, producent Wiedźmy. Gdy dziewczyna była jeszcze w liceum, przeniosła się do Krakowa. Tam uczyła się aktorstwa i projektowania ubrań. Gdy wróciła do stolicy, próbowała sił w modelingu i chodziła na castingi. Wielkim marzeniem Aleksandry są studia w amerykańskim Actors Studio Lee Strasberga, tam gdzie szlify zdobywali na przykład Marilyn Monroe, Robert De Niro oraz Al Pacino. Jeszcze kilka takich ról i sama zarobi na realizację swoich planów.